Siemanko wszystkim, witamy w vlogu numer chyba trzy. Nie wiem, może i trzy. W sumie dnia następnego. Dzisiaj niestety z rana jestem sam. Zobaczymy, co będziemy później. Ale mamy taką robótkę do dłubaniny. Takim nadproże, podciąg, belka, jak zwał, tak zwał. Ja to robię tak po... Są różne sposoby na zrobienie tego. Niektórzy robią... O, chodzi trochę. Są różne sposoby na zrobienie tego. Niektórzy robią tak, że sobie tylko deskę podkładają pod spód. Postawiają jakieś stemple tam pod ten, ja później obijają jakimiś deskami, tam próbują to później jakoś tam skręcać tam śrubami i tak dalej, nie? Ja zrobię to trochę inaczej. Zrobię to po... Tak jak zawsze robiłem na... No tym bardziej, że mam materiał na to. Jakbym nie miał materiału, to bym kombinował, ale tak, no to na dobrą sprawę mogę sobie tutaj pozwolić na takie ekstrawagancje, że tak powiem. No, pasa nie wziąłem. No, odwrócimy. Pierwsza rzecz, jaką trzeba tutaj zrobić, trzeba to usztywnić, bo nam chodzi, jak nie powiem co. Dobra. Bo sposoby na usztywnienie takiego podciągu są dwa. Pierwszy jest taki, że... Pierwszy jest taki, jakby to, jakby to była ścianka betonowa, jakby to była ścianka betonowa, to byśmy sobie gwoździem do betonu przybili taką belkę do dźwigarka i to by się nie trzymało. Ale z racji tego, że mamy trochę inną sytuację, zrobimy to za pomocą takiej deski, która będzie rozpierała to. Delikatnie po skosie, może ściany nie wywalimy. Trochę lepiej, ale chodzi nam jeszcze z drugiej strony. No. <laughs> Druga sprawa, że trzeba mieć jaja, żeby potem chodzić. Każdy jest przyzwyczajony do tego, że cały grunt się pod nogami rusza.
Jeszcze na środku coś chodzi, ale to... A, to się usztywni później. Dobrze, można teraz o tym bezpiecznie chodzić. Teraz zapinamy żyłeczkę i lecimy ze sklejeczką. Sklejeczkę już wcześniej dociąłem. O patentach na cięcie sklejki wam powiem innym razem, bo jest trochę tych sposobów, w zależności od tego. No ja akurat musiałem inny patent zastosować, bo okazało się, że moja pilarka jest upośledzona. I nie można tutaj sobie ciulagi zapiąć tak jak się chce, ale o tym kiedy indziej. Dobra. To się położymy tutaj. Żyłeczka po zewnętrznej, po wewnętrznej. Po zewnętrznej chyba. Jeszcze tutaj styropian, tamten wyrówna. Hmm. W sumie sztywna belka, nie, sztywna, sztywna sklejka, nie powinno się tutaj nic stać. Na chińskiego czarnucha bym się trochę obawiał, ale to jest oryginalna do kostka, tylko że cięta. Myślę, że zrobi robotę. Kurwa, sam na budowie to chociaż sobie do kamery pogadam. <laughs> Takie czasy nastały. Zabawne.
No tak, ale to kurwa towaru nie ma kto mi podać teraz. No mi się dzwigarek jeszcze jeden. No ale może sobie poradzimy bez. Bez, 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 bez. Znaczy tam będzie lepsze. Jest trochę krótsze. O, będzie elegancja, Francja. Kurde, nie gadaj, że będzie pasować. Jak na złość. Aaaa, takie gówno. Lepiej chyba będzie inaczej zrobić. Jest kurde sklejka. Kurwa, musi tak wiać. No, nie, ogólnie to nie róbcie tak, nie stawajcie na dzwigary, które nie są przybite. To się rzadko dobrze kończy. No już, zmierzyłem sobie.
Trzeba uciąć sklejkę na bok naszego odciągu. Cała filozofia polega na tym, żeby uciąć tą sklejkę, żeby ona wychodziła tak naprawdę góra sklejki tak jak spód tej, nawet nie, jak wierzch tej sklejki. Czyli tam jak jest trzydzieści dwa niżej jak ten strop, dodajemy dwa centymetry. Dlaczego dwa centymetry? Bo na dole położyliśmy sklejkę, a u góry chcemy, żeby sklejka stropowa wypierała od razu tą podciągową. Będzie później to wszystko widać. A tu jest teraz drugi patent, jak ciąć sklejkę, żeby była równiutko. No tak, bardzo chętnie bym to zrobił taką ciulagą. Niestety w tym wspaniałym sprzęcie marki, zresztą widać jakiej, nie da się tego zrobić, żeby uciąć dwadzieścia cztery, przepraszam, dwadzieścia cztery to jest trzydzieści dwa, a tam chciałem uciąć dwadzieścia cztery. Nie da się tego zrobić. Dlaczego? Dlatego, że jedyną odległość, jaką da się jeszcze sensownie zrobić, to jest dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy. dwadzieścia cztery to musiałem tam gdzieś zblokować to, bo jeśli zakręcić tutaj o tym gwincikiem w ten sposób, to tak naprawdę tutaj z tej strony w żaden sposób niczym, niczym nie blokuje. No i niestety jest jak jest. No ale tak do dwudziestu trzech centymetrów myślę, że tu będzie można coś z tym zdziałać, bo no dwadzieścia trzy, już dwadzieścia cztery mi niestety wyskakuje i nie da się tego ustawić. No taki błąd. Można by było kombinować, coś tu wsadzić, ale nie wiem. Może pilarkę zmienię. Zobaczymy. Na razie to jest do wyrzutu. Dlatego zrobimy to inaczej. Trzeba zmierzyć sobie pierwszy co. Młoteczek, dwa gwoździe, dźwigarek w miarę prosty. Mierzymy sobie, ile w naszym przypadku jest odległość do piły. Tutaj jest trzy, trzy centymetry i osiem milimetrów. trzy centymetry osiem milimetrów. Więc tyle nam odejdzie od dźwigara. Piła będzie szła w tym miejscu mniej więcej. Dlatego jak ja potrzebuję w tym momencie trzydzieści cztery centymetry, trzydzieści cztery centymetry plus trzy i osiem, czyli trzydzieści siedem. Muszę postawić. Tak, trzydzieści siedem i osiem. No to jest dość dokładny temat, muszę powiedzieć. trzydzieści siedem Ile wyszło? trzydzieści cztery. No takie skromne. trzydzieści cztery. No to nawet i lepiej. Sprawdzimy teraz, czy nam się to zgrywa z naszym podciągiem. Aha, czyli taką krótką poziomicą to chyba sobie mogę sprawdzić najwięcej. Ogólnie to by pasowało, żeby to było. No dobra, zróbmy tutaj. Poziomnica. Oczko. Jest. No to dobra. Jak jest, to szelest. Tniemy dalej. Ach, jak kurna, ten materiał jest zajebisty. No, gwoździe trójki wchodzą bez, bez gadania. Coś pięknego. pięćdziesiąt dziewięć. Tak, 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 taka linijka. Zobaczcie, jaki prosta kurna kreska, elegancka. No trzeba kurna dziesięć lat na tym siedzieć, żeby tak rysować. Dobra, mam deseczki. W miarę prosta. Kurna, jak żyć. Dobra. Teraz tak. Mierzymy sobie, ile nam tutaj wychodzi, zostało. Zostało nam niecałe trzydzieści dwa centymetry. trzydzieści odchodzi. Dźwigar dwadzieścia, czyli musimy dziesięć centymetrów wypróżnić. Najlepsze by były kantówki, ale nie wiem, czy to jakieś zlokalizuję. Powiem szczerze, ale spróbujemy, idę szukać. Też dystans się zrobi i dobrze będzie.
Przebijamy gwoździami. Tu zależy, jeśli nie wypadnie łączenie sklejki w tym miejscu, to będzie ok. Jak gdzieś tu wypadnie albo tu, to jest ok. Na tej odległości sklejka nic się tam z nim nie stanie, ale jeśli wypadnie łączenie faktycznie tu, to tu trzeba będzie nabić kawałek deseczki. Gwoździkiem, parcie. Dobra, zobaczymy, jak wyjdzie. Elegancja Francja. Nawet lepiej, jak jest troszkę pochylony do środka, bo wiadomo, tam jest trochę zawsze więcej betonu. Żeby nie... O kurna mać. O, już się oglądali mnie kurde na dole. Dobra, deseczka ogarnięta. Pole gotowe do dalszego ścielania. Porzucimy parę dzwigarków, zobaczymy, jak to będzie wychodzić, bo fajnie, to jedno pole mogę zrobić, jest ok. Ale drugi może być problem. Dlaczego? Ale kurna dupę dałem. <laughs> Tego to się nie spodziewałem. Teraz jest dobrze. Ja, tutaj chyba, biorąc pod uwagę, że dzisiaj tak mam krótszy dzień, to chyba zakończymy dzisiejszy vlog, bo tutaj tak naprawdę nie wiem, czy to coś, coś ciekawego mogę wam pokazać, bo tak naprawdę tutaj wszystko to, co już do tej pory widzieliście, co robiłem, było pokazane. Tutaj trzeba krótką rygę dać, tam się da, tam sobie dociąłem jedną, tam się wstawi jedną, tam drugą sobie dotnę, mam docinkowe i tam znowu jeszcze jedna ryga i sobie to wyścielam, wyflekuję. Sklejki się trochę przywiozłem docinkowej, to sobie po dziury połatam tutaj i powinien być ten strop gotowy na tip-top. Także do następnego. Bye.